Witajcie na kanale Sławek Moto Vlog. Dziś historia smutna o pewnym driverze, który chciał sobie pojeździć i dawał za dużo gazu. Historię tą nazwałem Za dużo gazu. Zatem jeździec ten umówił się z kolegą na wspólną jazdę daleko, kilkaset kilometrów hen w drogę, żeby się przejechać, pojeździć sobie fajnie na motorach. No i wzięli się i pojechali. Pojechali pany, wsiedli na motory i pojechali. Ale że chcieli sobie polatać, to nie będą jechać sobie powolutku, jeden za drugim, ale fajne widoki, machamy sobie. Nie, nie. To byli cwaniacy, którzy chcieli sobie polatać przez duże P. I umówili się, że spotkają się, będą się robić sobie przerwy, tam to sto kilometrów na przykład. I umówią się w jakimś jednym większym mieście następnym. I tak się umówili, bo nie mieli zestawów słuchawkowych, żeby do siebie zadzwonić, żeby sobie gadać podczas jazdy, bo tak można. Trochę jest słaba jakość przy takich prędkościach, no trochę, ale jak się wolniej jedzie, to, to można coś zrozumieć i da się. I pany nie mieli takiego bajeru i pojechali. Jadą, jadą, fajnie się jedzie, ale super, ale czaduwa, pogoda piękna. Lecimy, lecimy. Gdzie my lecimy? Coraz szybciej lecimy, panie, mamy sześć biegów i dajemy. Trzy, cztery, pięć, a mam jeszcze jeden, dam jeszcze jeden. Sześć, mam sześć, ale fajnie jadę. I jadą sobie, jadą. I wiecie co było? Jeszcze nie wiecie. Obyście się nie dowiedzieli, bo to jest straszna historia, której nikomu nie życzę. To jest największy koszmar, można powiedzieć, największy koszmar ridera, który jeszcze o tym nie wie.
Rider jeszcze o tym nie wie. On nie myśli o tym, co będzie później, co będzie dalej. Co będzie dalej, jeśli każda moja akcja to jest oczywiście jakaś reakcja. Jeśli coś zrobię, to coś się stanie. Każdą rzecz, którą robię, jeśli stawiam krok, to coś się stanie. Muszę postawić następny i coś będzie dalej. Czasem ktoś zapomina, że ten szósty bieg to jest trochę za dużo, jak się nie zna drogi, która ma jakiś zakręt. Każda droga ma jakiś zakręt. Nigdy nie ma tak, że droga jest zawsze prosta i ona sobie leci. A jak lecisz bardzo szybko, to ona bardzo szybko może się skończyć i trzeba będzie hamować. Każdej akcji towarzyszy reakcja. Jeśli pan jechali, jeśli pany jechali, za szybko pany jechali, to, to wiecie, co się stało? Był taki długi zakręt i na takim długim zakręcie pan y, nagle zobaczył, ale fajny zakręt, lecę, lecę i zwalniam, zwalniam, ale ta, ten szósty bieg to już było za dużo, że jeśli tylko zwalniam. I pan zredukował na piąty bieg. Trochę pana miotło, ale pan jeszcze dalej, pan wyszedł z tego. Ale pan jeszcze dalej jechał za szybko przy tym długim zakręcie, bo on się robił coraz ciaśniejszy, bo jadę za szybko. I pan zmniejszył jeszcze, zmienił pan bieg na czwarty bieg i pan trochę przesadził wtedy, bo pan się wystraszył, bo już było za ciasno. I pan wpadł w poślizg. I pany był szlif i nie ma pana z drogi. I nie ma już pana, dziękujemy panu za jazdę. I co było dalej? Pan się, ten, ten pan się obudził nagle. O, obudziłem się. I jestem, ale fajnie, żyję, jestem. Ale gdzie ja jestem? I, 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 i właśnie zaczął się wtedy krzyk. Moja noga połamana. Pan połamał żeś nogę i, i połamał pan nogę i pan leżał, ale pan leżał w takich szakulcach. Droga była, na szczęście ten zakręt był czysty, ale nie miał barierek. Czy, czy były barierki? Były chyba, czy nie wiem, czy były, czy nie były. Powiedzmy, że nie było. I pan wyleciał i pan leżał. Ale leżał pan w takim miejscu zarośniętym, że pana w ogóle nie było widać. Było, było, za to było słychać. Ale nie aż tak mocno słychać, żeby usłyszały to samochody jadące. I pan leżał i pana nie było widać w ogóle.
I co się stało dalej? <laughs> Ten kolega oczywiście, bo przecież jechał z kolegą. Kolega, yy, gdy sobie poczekał za długo już w umówionym miejscu, dzwonił, nie da rady dzwonić, bo telefon wypadł razem z plecakiem i z motorem. Yy, gdzieś tam też w krzakulce, nie widać, nie wiadomo gdzie. Leżę, noga boli, nie, nie mogę wstać. I ten pan mógł sobie dzwonić, ale co z tego, jak ten yy, pan co leżał, nie mógł odebrać. I leżał pan, leżał, ciemno się robi. A tamten kolega wrócił. Wrócił tą samą drogą i pan nie znalazł kolegi, bo pan kolega leżał, a gdzieś tam w krzakulcach. A pan jechał motorem. Pan jechał sobie motorem, patrzał, patrzał, ani motoru nie widać, ani kolegi nie widać. A kolega w krzakulcach leży i krzyczy: pomocy, pomocy, ratujcie mnie, noga połamana, leżę, nie mogę się ruszyć, nie mam telefonu. I co, i co dalej było? Zrobiło się ciemno, zimno. No nie aż tak zimno, bo było lato. Ale pana boli noga, pan złamaną nogę ma. I zrobiło się ciemno. I wiecie, co było dalej? Ktoś przyszedł. Lis przyszedł. I dziab, dziab za nogę. Łapie, łapie, za, dziób, dziób za nogę. Ale pan drugą nogę miał i drugą nogą kopnął. Wystraszył lisa. Co było dalej? Dalej przyszedł dzik. Z lasu przyszedł. Dzik przyszedł i za nogę, dziab, dziab, dziab za nogę. Wiecie, co było dalej? Miał drugą nogę, kopnął dzika. Dzik pobiegł. No i pan sobie leżał. I ten lis znowu przychodził i dziab, dziab, on drugą nogą cyk. I tak w kółko całą noc. Nie mówię o wiewiórkach i innych <laughs> szczurach. <clears throat> I pan co? I pan leżał i leżał. Czy to koniec opowieści? Nie. Pana znaleźli na drugi dzień dopiero, w południe, czy tam nie wiem kiedy, ale znaleźli go motocykliści, którzy zrobili sobie akurat tam przerwę niedaleko, na drodze, stanęli obok. Huh, ale mnie już yy, wszystko boli od tej jazdy, odpocznę sobie. I zobaczyli, czy nie zobaczyli, tylko usłyszeli jego krzyki, jak ktoś tam się drze, pomocy, pomocy. I I znaleźli go. I znaleźli go i pomogli mu i, i ten. I pan uratował się. To miał, to ma, to miał pan szczęście, bo mógł pan tam leżeć jeszcze. Jakby, jakby pan ten nie mógł się ruszyć i nikt by pana nie znalazł. I nie miał pan telefonu, ani, ani nic, nic żadnego tego. Powiem wam takie coś. To już koniec opowieści. Opowieść tą nazwałem Za dużo gazu. Ale to jest opowieść na faktach. Bo no, oprócz ja dodałem tylko tego dzika, jeża, słonia, żyrafę i, i, i inne zwierzęta, które tam były i pod, podgryzały go. Ale historia wydarzyła się naprawdę. Rider wyleciał z drogi, leżał, długo leżał, aż go nie znaleźli po krzykach i, i go nie, nie pomogli mu. To się zdarzyło naprawdę. To, to tego nie wymyśliłem. Ale jest na to sposób pewien. Jest taka aplikacja MotoSafe. MotoSave pisze się. I taką aplikację pany sobie montujecie, czy tam nie wiem, czy się płaci coś, czy nie. I tam sobie ustawiasz, jak telefon za długo leży, albo, albo, albo jak już sobie ustawisz, jak stoi, że tutaj, bo w kieszeni, jadę, on stoi. I jak on się przewróci i za długo leży, to tam automatycznie jest, yy, dzwoni na pewien numer, który sobie ustalacie, albo na sto dwanaście i, i jest alarm od razu, że motocykl upadł, że rider leży, nie jedzie, nie stoi, tylko leży. I jest taka aplikacja MotoSafe, można sobie zrobić w telefonie. No tylko, że można o tym zapomnieć i właśnie niechcąco przy przerwie, jak rzucasz plecak, jak masz telefon w plecaku i, i robisz sobie przerwę, to możesz niechcąco zaalarmować swoich tam znajomych czy, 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 czy policję. <laughs> Jak sobie takie coś zamontujesz, to trzeba pamiętać, żeby umieć tego używać jeszcze. No oprócz tego jest ubezpieczenie specjalne, one kosztuje około tysiąca dolarów. Dzwonisz, jak masz G P S a, jak masz telefon satelitarny, jak jesteś gdzieś w głuszy, albo z normalnego telefonu na pewien numer dzwonisz, jestem tu i tu, podajesz lokalizację, gdzie jesteś i ten, to najlepiej mieć telefon satelitarny wtedy. <laughs> Koszta, co? I dzwonisz i oni cię transportują w miejscu dostępnym dla helikoptera albo samolotu. W każdym miejscu na ziemi. I to, ale to już trochę przesadziłem, <laughs> ale jest takie ubezpieczenie. Ale można sobie właśnie tę aplikację za, zainstalować w telefonie. MotoSafe i No i to by trzeba było spróbować, jak to działa, bo nie próbowałem jeszcze. Zawsze staram się jeździć z kimś, no nie, zwykle się nie da i trzeba samemu. Ale jak widzicie z tej historii, nawet jak jedziesz z kimś, to y, można też się zgubić. Ile razy się zdarzyło, że lataliśmy w dziesięciu, czy tam w pięciu i nagle połowy nie ma i nie wiadomo gdzie są. I trzeba się szukać, bo kto, komu ktoś się wywalił, komuś się coś zepsuło. To, to trzeba wcześniej sobie właśnie ustalać trasy, gdzie jedziemy i później tą samą drogą wracamy. Bo też się tak zdarzyło, że kolega złamał nogę po drodze i też jechaliśmy, jechaliśmy i nagle nie ma. Połowy nie ma. I wróciliśmy, a kolega nogę połamaną miał. Też nie wyrobił zakrętu, za szybko jechał, nie wyhamował. Właśnie jak się jeździ już ostro, to trzeba się zabezpieczyć jak się da. Bo to nie boli, no trochę kosztuje, ale masz spokojniejszą głowę i wtedy właśnie akurat nic się nie stanie. Bo jak nie masz zabezpieczeń, to coś się stanie. I później ho, ho, co się stało. I to by było na tyle z tej moto opowieści. Uważajcie na siebie, nie dawajcie gazu za dużo, bo pany możecie, może was spotkać coś nie, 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 niekoniecznie fajnego, czadowego, tylko odwrotnie. Także jak się bawicie, to trzeba umieć się bawić, bawcie się mądrze i pamiętajcie o tym, co się stanie dalej. Bo każdy krok to jest już reakcja następna. To trzeba pamiętać. Myślę, że opowieść się podobała, bo opowieść była prawdziwa. Nie jakieś tam, oprócz jeża, kreta i tego jeżozwierza też. Flamingów nie było, ale mogły być. I następna opowieść będzie jeszcze bardziej prawdziwa i jeszcze bardziej czadowa. To zobaczycie już za chwilę, bo tą opowieść opowiem wam tam. A tymczasem trzymajka się, do zobaczyska. Hej!